Polska ma dwa interesy w tej wojnie. Pierwszy jest taki, żeby Ukraina tej wojny nie przegrała i drugi, żeby Polska się do tej wojny nie włączyła. I tych dwóch rzeczy musimy pilnować.
W jaki sposób?
Na przykład nie wysyłając wojska polskiego na Ukrainę, co byłoby włączeniem się do ewentualnego konfliktu. Polska musi mieć świadomość tego, że jest bardzo blisko Rosji, mamy wspólną granicę z Rosją, wspólną granicę z Białorusią i jeżeli ktokolwiek, Europa Zachodnia, Macron, wcześniej Biden, teraz Trump, prowadzi jakiekolwiek czynności, które zwiększają prawdopodobieństwo tego, że ten konflikt się rozleje, że będzie większy, to on się rozleje na Polskę. To jest zupełnie oczywiste. Uderzenie ewentualne Rosji na Polskę sprawiłoby, że cała architektura bezpieczeństwa tutaj się rozlatuje. Więc Polska tutaj jest kluczowa i my jesteśmy najbardziej zagrożeni. Dlatego w interesie państwa polskiego jest to, żeby ten konflikt się jak najszybciej zakończył, nawet kosztem tego, że, Ukrai- że Rosja zdobędzie jakieś terytoria wcześniej ukraińskie.
A może w interesie Polski jest to, żeby ten konflikt w nieskończoność się tlił w taki sposób, w jaki tli się teraz?
Mm, byłoby to...
Czego nie wypada mówić na głos?
Na pewno nie wypada tego mówić. To jest bardzo antyukraińskie stwierdzenie. Nawet ja jestem posądzany o bycie antyukraińskim. Nie mam tak e, złych mm, zamierzeń względem Ukraińców.
Nie chcesz po prostu tego powiedzieć.
Nie, naprawdę się z tym nie zgadzam. Wolałbym, żeby niewinni ludzie nie ginęli, żeby cywile nie ginęli, żeby został pokój pomiędzy Ukrainą i Rosją.